To, co wam za chwilę pokażę, to ściśle tajny materiał. Slajdy szeregowy. Kowalski, olśnijcie nas.
Interesariuszka pełni kluczową rolę w realizacji strategicznych celów miasta. To właśnie dzięki jej zaangażowaniu kształtowana jest wizja kulturalnego rozwoju, budowana jest społeczna integracja, a także trwałe dziedzictwo Europejskiej Stolicy Kultury. Jej zadaniem jest również wspieranie dialogu między instytucjami kultury a mieszkańcami. Główne wyzwania stojące przed interesariuszką to nierównomierny dostęp do kultury w różnych częściach miasta, ograniczenia finansowe i infrastrukturalne, które utrudniają realizację projektów, czy utrzymanie zaangażowania mieszkańców w długoterminowe inicjatywy kulturalne. Najważniejsze potrzeby natomiast to rozwój kadry kultury oraz edukacji kulturalnej, stworzenie zrównoważonej infrastruktury dostępnej również dla osób z niepełnosprawnościami, a także aktywizacja obszarów miejskich dotkniętych wykluczeniem kulturalnym.
Aby sprostać tym wyzwaniom, rekomendujemy następujące działania. Rozszerzenie sieci miejsc aktywności lokalnej i centrów młodzieżowych w dzielnicach wykluczonych, wzmocnienie partnerstw z organizacjami pozarządowymi, które umożliwią szybsze dotarcie do mieszkańców, realizację projektów wspierających wielokulturowość i integrację społeczną oraz zainwestowanie w dostępność kultury, zarówno w zakresie fizycznej infrastruktury, jak i oferty programowej. Europejska Stolica Kultury to nie tylko prestiżowy tytuł, ale także wyjątkowa szansa na trwałą zmianę, co interesariuszka dostrzega. Proces przygotowania do objęcia E S K może być kołem zamachowym na najbliższe sezony kulturalne.
No nic, chyba wypada się pożegnać.